W dniu dzisiejszym wydajemy 5 betonomieszarek zasilanych płynnym gazem ziemnym dla szczecińskiej firmy GryfBeton. Są to podwozia z wózkiem typu Tridem na zawieszeniu pneumatycznym z jednym zbiornikiem paliwa, co znacząco pozwoliło obniżyć masę własną pojazdu. Na podwoziach znajdują się zabudowy betonomieszarki o pojemności 10 m3, wykonane w technologii Hardox z elementami aluminium, co również pozwoliło na dalsze obniżenie masy własnej.
Firma GryfBeton zajmuje się produkcją betonu towarowego na terenie całego województwa zachodniopomorskiego. Spotkaliśmy się w celu odbioru 5 betonomieszarek napędzanych gazem LNG, co było zamknięciem całego łańcucha produkcyjnego betonu w oparciu o pojazdy niskoemisyjne, czyli dostawa cementu, dostawy kruszyw oraz dowóz masy betonowej pojazdami niskoemisyjnymi. Jest to krok do transportu zrównoważonego, czyli produkcji betonu ekologicznego w oparciu o transport niskoemisyjny. Scania oferuje produkt w postaci podwozia 8x4, które można zabudować betonomieszarką. Jest to jeden z pierwszych producentów, który oferuje w betonomieszarce zabudowę Tridem ze skrętną osią wleczoną.